Witajcie. Nie ma na świecie osoby, która nie słyszałaby o usynowieniu lub adopcji. W tym procesie dorosły bierze odpowiedzialność za dziecko, z którym nie musi być spokrewniony. A jak to jest u zwierząt? Okazuje się, że podobnych przypadków w świecie dzikiej przyrody jest mnóstwo. Zwierzęta matkują nawet potomstwu innego gatunku. To właśnie o takich niezwykłych przypadkach dzisiaj porozmawiamy. Naprzód! Trudno wyobrazić sobie bardziej niepasujące do siebie zwierzęta niż tygrys i prosie. Nie łączy ich przyjaźń, lecz łańcuch pokarmowy. Czasami jednak w przyrodzie dzieją się niesamowite rzeczy. Pracownicy jednego z tajskich zoo postanowili przeprowadzić ciekawy eksperyment w kwestii udomowienia tygrysów. W tym celu tygrysięta porzucono maciorze, a prosiaki tygrysicy. Żadna z matek nie odrzuciła obcych dzieci, przeciwnie, obie traktują potomstwo jak swoje. Takie wymieszanie gatunków powinno uczynić tygrysy bardziej posłusznymi i nauczyć, że świnie są przyjaciółmi, a nie pokarmem. My nie jesteśmy do końca pewni sukcesu, ale kto wie. Instynkt macierzyński to prawdziwa zagadka. Herman to gołąb, który nie może latać, a Landy to chihuahua, która nie może chodzić. Co może łączyć tę dwójkę? Otóż w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku Landy trafił do ośrodka ratowania zwierząt z wrodzonymi wadami rozwoju w amerykańskim Rochester i tam spotkał Hermana. Gołąb nieoczekiwanie wziął psa pod swoje skrzydła. Choć ich relacje są bardziej przyjacielskie niż rodzicielskie, nie mogliśmy pominąć tej historii. Założycielka ośrodka, Sue Rogers, powiedziała, że Herman i Landy są nierozłączni. Uwielbiają się przytulać, leżąc na puszystym kocu. Fundacja otrzymała wiele ofert od osób, które były gotowe zabrać Hermana i Landiego razem, aby ta dwójka nigdy się nie rozstała. Na wolności byliby zaprzysiężonymi wrogami, ale w rezerwacie dzikiej przyrody w południowej Karolinie orangutan i trzy tygrysiątka stały się najlepszymi przyjaciółmi. Dorosła małpa obserwowała opiekunów tygrysków i wyglądała, jakby też chciała się nimi zająć. W efekcie między nią a młodymi nawiązała się silna więź. Samiec prawdopodobnie uważa się za ich ojca lub matkę lub kogoś w rodzaju opiekuna. To nie pierwszy raz, kiedy orangutan zaprzyjaźnił się z tygrysami. Naczelne uwielbiają dziwne relacje. Pewien szympans o imieniu Todo z jednego z ogrodów zoologicznych w Tajlandii również opiekuje się i karmi młodego tygryska, a wygląda przy tym jak prawdziwa mama. Małą, łaciatą owieczkę z Australii Południowej porzuciła matka. Zwykle w takiej sytuacji młodymi opiekuje się właściciel zwierzęcia, ale w tym przypadku jagniątko znalazło matkę zastępczą, dalmatyńczyka.
Nie sposób nie zauważyć, że są podobnej maści. Być może dlatego suczka wzięła je za swoje, a owieczka nie miała nic przeciwko temu. Teraz wszędzie podąża za przybraną matką, a ona ją liże i bardzo się o nią troszczy. Właściciel musi ją tylko karmić. Nie zdziwiłoby nas, gdyby zaczęła szczekać, przynosić kapcie czy pilnować domu. Tak czy siak, na pewno będzie dobrze wychowane. W dwa tysiące czternastym roku w zoo na Sri Lance urodziło się lwiątko, niestety matka odrzuciła malucha. Czasami w przyrodzie tak bywa, a dzikiego zwierzęcia nie da się przekonać. Pracownicy zoo martwili się, ponieważ o ile da się lwiątko wykarmić, to nie można mu zapewnić rodzicielskiej miłości i troski. Tam, gdzie ludzie nie dają rady, z pomocą przychodzą psy. Znaleziono suczkę, która akurat powiła własne szczenięta. Już po paru godzinach uznała lwiątko za własnego syna. Karmiła go, lizała i opiekowała się nim bardziej niż własnym potomstwem. Lewek bawił się z resztą szczeniąt, aż podrósł na tyle, że trzeba mu było znaleźć odpowiedni dom. Nie mógł już mieszkać u właściciela psa. Dlatego najpierw przeniesiono go do zoo, a następnie do rezerwatu. Dziś jest wspaniałym lwem z elegancką grzywą i wcale nie przypomina maleńkiej futrzanej kuleczki. Ciekawe, czy pamięta, kto go wykarmił i wychował. Czy po kilku latach lew rozpoznałby swoją przybraną matkę? Kiedy kury składają jaja, instynkt każe im je wysiadywać, aby ogrzać przyszłe potomstwo. Pisklęta, które się z nich wyklują, nadal są małe i delikatne. Dlatego kwoki zagarniają je pod siebie, dopóki małe nie urosną na tyle, by się samodzielnie ogrzać. Okazuje się, że kurzej miłości wystarczy każdemu, nawet kociętom. Kura o imieniu Koko wysiaduje małe kocięta i dba o ich bezpieczeństwo. Wypędza wtedy inne kury z kurnika. Serio, pozostałe kury muszą spać na zewnątrz. Zaraz, zaraz, a co z mamą kota? Przecież kocięta nie wykluły się z jaj. Owszem, kotka mieszka wraz z nimi w tym samym kurniku. Co więcej, ją Koko również wysiaduje, z przyzwyczajenia. Kiedyś wysiedziała także i ją, teraz pewnie uważa się za szczęśliwą babcię, opiekuje się puszystą córką i wnukami. To nie koniec tej historii. Koko ma też prawdziwą córkę i ta młoda kurka również opiekuje się kociętami, jak przystało na prawdziwą ciocię. To chyba najdziwniejsza rodzina, którą kiedykolwiek widzieliśmy. Przypadek Koko nie jest wcale wyjątkiem. Inna kura przejęła opiekę nad nowonarodzonymi królikami. Żeby tak się stało, małe muszą jednak mieć własną matkę. Kury nie zawłaszczają cudzych dzieci. Matka i kura dzielą się obowiązkami. Jedna karmi, druga ogrzewa maluchy swoim ciepłem. Można powiedzieć, że pracują na zmianę. I choć wydaje nam się to dziwne, to zwierzęta wyglądają na zadowolone.
Uważacie pitbulle za agresywne i krwiożercze potwory gotowe zagryźć każdego, kto im wpadnie w oko? To znaczy, że nie spotkaliście Ashlyn, najwspanialszej adopcyjnej mamy na świecie. Kiedy trzy małe szopy straciły matkę, trafiły do domu właścicieli Ashlyn. Suczka od razu uznała uroczą trójkę za własne potomstwo. Czemu? A czemu by nie? Maleństwa były całkiem bezradne, ledwo potrafiły chodzić i były bardzo wystraszone. Nie wiadomo, co się stało z ich matką, ale Ashlyn natychmiast roztoczyła nad nimi opiekę. Teraz suka jest przy nich non-stop. Maleństwa poszturchują ją nosem, dzięki czemu czują się bezpiecznie. Przy takiej obrończyni nie mają się czego obawiać. Choć szopy są oswojone i lgną do ludzi, przystosowuje się je do życia w dziczy. Małe uczą się zdobywać pokarm, grzebać w ziemi, wspinać się wysoko na drzewa. Kiedy nadejdzie czas, powrócą do lasu. Nawet najbardziej udomowione koty w głębi duszy pozostają drapieżnikami. Polowanie mają zapisane w genach. Czasami pamięć genetyczna dochodzi do głosu, a wtedy z waszą złotą rybką, papugą czy myszką może być krucho. U tej kotki górę wziął jednak instynkt macierzyński. Ronan i Emma Raleigh z Irlandii nie mogli uwierzyć własnym oczom, gdy ich kotka przygarnęła trzy osierocone kaczuszki. Po prostu dodała je do swoich młodych. Gdy z początku łapała je zębami, Ronan bał się, że ma zamiar zjeść kaczęta. Okazało się jednak, że po prostu zagarniała je do siebie, tak samo jak własne kocięta. Nie martwcie się, wszystkie przeżyły. Co więcej, szybko przywiązały się do przybranej matki i trzymały się jej, gdy próbowano je rozdzielić. Eksperci twierdzą, że choć to dość nietypowy przypadek, to wcale nie taki dziwny. Zwierzęta nie potrafią liczyć, więc kotka nie wie, ile kociąt urodziła. Dzieci to dzieci. Wyobraźcie sobie, jak się zdziwi, gdy dorosną. Psy rasy Jack Russell Terrier są energiczne, hałaśliwe i nieustraszone. Bywają też wspaniałymi opiekunami dzikich zwierząt. Poznajcie Nati, stałą rezydentkę schroniska dla zwierząt w Namibii, a jednocześnie matkę zastępczą dla wszystkich nowonarodzonych hien, gepardów czy pawianów. Wydaje się, że Nati nie rozróżnia gatunków. Dla niej młode to tylko młode, które potrzebuje opieki, troski i miłości. Założyciel schroniska mówi, że Nati okazuje małym zwierzętom tyle macierzyńskiej miłości, ile nie dałby im żaden człowiek. Traktuje inne zwierzęta jak własne. Nawet gdy podopieczni Nati dorastają i kilkakrotnie ją przerastają, zawsze pozostają dla niej dziećmi. Wiele osób uważa kapibary za najbardziej przyjazne stworzenia na świecie i nie ma w tym przesady.
Kapibary to największe gryzonie. Żywią się roślinami, żyją w stadach i z nikim się nie kłócą. Do każdego innego stworzenia odnoszą się bardzo przyjaźnie, a Cheesecake jest tego doskonałym przykładem. Ta kapibara trafiła do schroniska dla zwierząt w Arkansas, kiedy była jeszcze malutka. Z początku mieszkała z psami w domu założycieli rezerwatu. Bawiła się z nimi, jadła i spała. Nie, Cheesecake nie uważa się za psa, ale odnosi się do nich ze szczególną sympatią. Gdy podrosła, zaczęła opiekować się wszystkimi osieroconymi szczeniętami, które tu trafiają. Cheesecake bawi się z nimi, sypia z nimi, a nawet karze maluchy, jeśli źle się zachowują. Przyjęła na siebie rolę psiej matki. Ten miły gryzoń przyjaźni się nie tylko ze szczeniętami, ale, jak na kapibarę przystało, chętnie bawi się z każdym zwierzakiem w schronisku i się nim opiekuje. To wszystko na dziś. Jeśli spodobał wam się ten film, łapki w górę. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.